Cześć, witam Was kolejny raz w Pracowni Małych Form Rzeźbiarskich w Piotrowicach. Dzisiaj pokażę, jak wykonać koty z gipsu. Będziemy musieli najpierw zrobić prostą formę odlewniczą z blachy, a później dokonać odlewu. Wytłumaczę wszystko krok po kroku. Przyda nam się to w przyszłych zajęciach, kiedy będziemy wykonywać bardziej skomplikowane odlewy. Zapraszam serdecznie. Do wykonania kota z gipsu będziemy potrzebować szablony kota w kwadracie albo w prostokącie. Możecie przygotować je sami lub pobrać ze strony internetowej M D K Południe. Linijka, nożyk, nożyczki, nożyce do cięcia blachy i pasek blachy, linoleum stare, dość miękkie, pisak C D, pędzle miększe, twardsze, długopis, białe, bezbarwne mydło w płynie, troszeczkę gliny lub plasteliny do zabezpieczenia formy, klej w sprayu, podkładka, gips budowlany razem z łopatką albo łyżką, gumowe wiadro, farba wodna, na przykład temperowa albo plakatowa, papierek ścierny o różnej ziarnistości, wałeczek gąbkowy, kawałki gąbek, pędzelek. I to wszystko. W pierwszym etapie zajmiemy się wykonaniem prostej formy z blachy. Na początku musimy sobie przygotować szablon kota. Jeśli nie macie inwencji albo, e, wolicie skorzystać z gotowych szablonów, to są one dostępne na stronie internetowej M D K Południe. Wybieram jeden szablon.
Odmierzam dokładnie wszystkie boki kota i opisuję sobie piętnaście centymetrów i tak dalej. Kiedy odmierzyliście już sobie boki kota, przerysowujemy te pomiary na blaszkę. Zaczynamy od połowy podstawy z doliczoną zakładką, czyli osiem centymetrów. osiem centymetrów, piętnaście bok, cztery i cztery na ucho, sześć centymetrów ta przestrzeń między uszami i kolejne ucho, piętnaście centymetrów bok i osiem centymetrów druga część podstawy. Odwracamy blaszkę i dokładnie to samo z drugiej strony, abyśmy mogli połączyć liniami te punkty. To są linie zgięcia. Pozostałe boki odcinamy nożycami do blachy. Wykorzystując krawędź stołu, dokonujemy zgięć blachy według tego, w jaki sposób ma być ukształtowana nasza forma. Teraz zajmujemy się uchem, więc ciągle w ten sposób. Ale teraz będzie ten element, gdzie ucho schodzi w dół. Więc musimy to zrobić na odwrót.
Tak samo tutaj. I dalej już tą samą stroną. Jak widzicie, jest to bardzo proste. W niektórych miejscach trzeba bardziej przygiąć, w innych mniej. Nasza forma jest mniej więcej gotowa, teraz tylko trzeba tutaj zrobić zaczep. Aby zrobić zaczep, potrzebujemy kawałek blaszki, który zginamy na pół i za pomocą młotka spłaszczamy. Nasuwamy na miejsce łączenia blachy, pomagając sobie młotkiem. I gotowe. Na kawałku miękkiego linoleum odrysowujemy naszą formę. Możecie to śmiało zrobić długopisem. Następnie wycinamy szablon i odrysowujemy go na linoleum. Wycinamy go w taki sposób, że wszystkie czarne elementy mają być dziurami. Czyli tworzymy negatyw.
Jak widzieliście, szablon wyszedł troszeczkę mniejszy od naszej formy. To nie jest problem, bo można łatwo go dopasować, a przy takim zginaniu blachy, jaki Wam zaprezentowałam, zawsze powstają różnice między szablonem a formą. I teraz wycinamy to samo za pomocą ostrego nożyka. Aby nożyk był naprawdę ostry, zabieramy się za to nowym ostrzem. Przygotowujemy sobie podłoże, na którym będziemy wykonywać odlew. Musimy przykleić tutaj ten szablon z linoleum, dlatego oczyszczamy z wszelkiego pyłu. Szablon kleimy klejem w sprayu. Obciążamy na kilka minut.
W tym czasie smarujemy bezbarwnym mydłem w płynie wnętrze naszej formy z blachy. Robimy to po to, aby gips się nie przyczepił i żeby łatwo to można było otworzyć. Zwracamy uwagę na to miejsce, gdzie jest zamek i tam dokładnie smarujemy. Robimy to wszystko pędzelkiem o bardzo miękkim, delikatnym włosiu, żeby nie zostały ślady. Umieszczamy nasmarowaną formę na linoleum. To znaczy linoleum musi być w środku, a forma musi się stykać z podkładką. I zabezpieczamy podkładkę oraz linoleum. Łącznie z tymi wyciętymi brzegami, gdzie musimy bardzo dokładnie posmarować. Aby zabezpieczyć naszą formę przed wyciekaniem gipsu, używamy gliny, a dokładniej mówiąc wałeczków, którymi zabezpieczamy na zewnątrz styk blachy z podkładką. Idealnie zabezpieczona forma jest gotowa do odlewu. Używamy gipsu budowlanego. Na opakowaniu znajdziecie dokładną instrukcję, jak trzeba to zrobić, jakie muszą być proporcje osiągnięte, ale ja pokażę uniwersalny sposób na osiągnięcie idealnego gipsu. Sypiemy w taki sposób, żeby nie tworzyć grudek. Gips ciągle tonie i to bardzo szybko, więc sypiemy dalej. Słychać też takie banieczki. Sypiemy. Zasada jest taka, że sypiecie do tego momentu, aż gips przestanie tonąć i utworzy się taka górka. Obserwujcie, co się dzieje.
Jesteśmy coraz bliżej celu. Widzicie? Zasypiemy jeszcze jedno. Widać? O. Wsadzamy rozczapieżone palce do środka i mieszamy. Waszym zadaniem jest pozbycie się wszelkiego rodzaju grudek. Zaopatrzcie się później w dobry krem do rąk. Pracujemy szybko, bo pamiętamy, że gips tężeje. Gotowe. Ma konsystencję śmietanki. Wlewamy gips do formy. Potrząsamy formą, aby wszystkie pęcherze powietrza wypłynęły na wierzch. Przez chwilkę jeszcze kontrolujemy szczelność formy, tutaj gdzie zabezpieczaliśmy ją gliną. Formę będzie można otworzyć za dwie trzy godziny. Po odczekaniu tego czasu, o którym mówiłam, możemy otworzyć formę. W międzyczasie być może zauważyliście, że gips był ciepły, co jest oznaką tego, że wiąże i wszystko jest ok. Luzujemy zamek.
Myślę, że odlew możemy uznać za udany. Za pomocą papieru ściernego możemy doprowadzić kota do idealnego stanu. Jest gotowy. Zostawiacie go do wyschnięcia i po jakimś czasie możemy malować. Aby pomalować kota, używamy farb wodnych typu tempera i wałka. Farby wodne y, będą przepuszczać wilgoć i powietrze, więc kot, jeśli nie jest jeszcze całkowicie wyschnięty, nie będzie mu to przeszkadzało w wysychaniu. A po jakimś czasie możecie go też pociągnąć lakierem. Teraz pokażę Wam bardzo ważną rzecz, która Wam się na pewno przyda. Jak oczyścić takie wiadro. Potrzebujemy młotka. Czaskamy.
Przyjemnie, nie? Na sam koniec, jeśli nie odpadło, to jeszcze kilka razy. Fajnie, nie? Na pewno Wasze koty również wyszły świetnie. Ja zapraszam Was do Pracowni Małych Form Rzeźbiarskich stacjonarnie, kiedy już zakończy się pandemia i będzie to możliwe. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!